Przed wami Kamil KOSSAKOWSKI! 75 kilogramów. A jego przeciwnikiem? Oczywiście jeden z najpopularniejszych polskich pranksterów, Łukasz Lukas TV Wdowiak! Nie wiem ile waży kiełbacha, ale pokazuje 74 800. Więc 74 800 kontra 75, choć się na nich...
Ja chciałem tylko powiedzieć, że tutaj dla mojego rywala zabrakło jaj, więc ja dam dla ciebie.
O! No to mamy po scenie, po mikrofonach, po kiełbie, po wszystkim. O wow. O wow, o wow. Po mikrofonie, po scenie, po jajkach. No i teraz jak się... No, uwaga, uwaga, no, no, no. Panowie, panowie, panowie. Dobrze, czy będziemy w stanie zrobić face to face'a? Będziemy w stanie zrobić face to face'a? To jest bardzo ciekawe i zaskakujące, bo Kamil zawsze okazywał szacunek. Tutaj na koniec wyleciał z taką akcją. Dobrze, panowie, podejdziecie do face to face'a? Spróbujmy. Ale odsuńcie się, panowie, odsuńcie się, tak? No, face to face. Ej, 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 ej! Dobrze. Dobrze, face to face.
Zobaczymy, szacunku.
Ej, ej, ej! Dobrze, dobrze, dobrze. Panowie, ja was, jakby zostańcie na scenie, każdego z was, zostańcie, w sensie, Kamil, zacznę od ciebie. Przepraszam. Bardzo, bardzo niestandardowa rzecz. Spodziewali się wszyscy, że ty będziesz tym, który będzie okazywał szacunek. Wyleciałeś tutaj z taką akcją, czy nie uważasz, że troszkę stracisz w oczach ludzi przez taką akcję na koniec?
Znaczy nie, po prostu mojemu przeciwnikowi po prostu brakuje jaj i jedno dla niego po prostu ma, nie? I tyle.
Okej, rozumiem. Lukas, podejdę do ciebie, chodź, chodź, chodź. No chyba się totalnie tego nie spodziewałeś. Zazwyczaj tutaj jesteś jajcarzem, a tutaj taka akcja.
No, zobaczymy, niech on lepiej zje te kiełbasy, żeby jutro miał siły.
Dobrze, panowie, spróbujemy ostatni raz face to face i face to face do publiczności. Panowie ochroniarze, proszę was. Spróbujmy to zrobić, a już jutro. Oh!
No tego się naprawdę nikt nie spodziewał. Zazwyczaj to Lukas robi sobie żarty. Do publiczności, panowie, do publiczności. Już jutro spotkacie się w klatce. O, ludzie sobie zadają pytanie, co było pierwsze, kura czy jajko? Odpowiedź brzmi Kossakowski.